Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, w którym spędzimy całe dwadzieścia cztery godziny, cały dzień bez prądu, bez komórki, bez tableta, bez laptopa, bez ciepłego jedzonka. A teraz idę obudzić Dina, bo jeszcze śpi. Dino? Dino, wstajesz? Chyba śpi jak zabity. Dino... <laughs> Nie ma go. Dino? A, cześć! Dzień dobry! Wiesz, że nie mamy prądu?
Co?
No, wyłączyli.
To co będziemy robić?
Nie wiem. Tak naprawdę nie wyłączyli, tylko nie będziemy dzisiaj używać telewizora, komputera, internetu, nic. I zimne jedzenie jemy. Cieszysz się?
Nie.
Dino, proszę, to jest nasze jedzenie na dzisiaj. Jak ci się podoba? Myślisz, że <laughs> damy radę z tym?
Ale ja z chlebem nie.
Co nie z chlebem? Dostaniesz chleb. Nie wiem, jak my to przetrwamy. Jeszcze nigdy chyba nie było tak, że cały dzień na zimnym jedzeniu byliśmy, nie? Nie było tak. Słuchaj, może byśmy poszli do biblioteki, czy co? Tak jak ludzie za dawnych czasów co robili, jak nie mieli internetu? No chyba książki czytali, nie?
Daj mi też.
Nie. A chcesz chleba?
Nie.
Nie?
Nie.
Zrobię ci z serkiem, bo z serkiem można.
Dobrze.
Chcesz? Ty, ja dzisiaj nie będę mogła pić kawy. Ani herbaty.
Herbata?
No herbaty też nie można.
Może zimną herbatę.
No jak ją zrobię?
No, zamoczysz.
Nie zaparzy się. Następny posiłek to chyba wieczorem, bo obiadu nie ma.
Chyba że zjemy całą zupę bez makaronów i na zimno.
Nie, niedobre będzie. Odchudzimy się. No, znowu naświniliśmy.
Nie.
Hmm. Przyjdzie babcia, to posprząta. To co, posprzątaliśmy? Brzuszki najedzone.
Dina, musisz mnie nauczyć zapalać świeczki zapałkami.
A co, nie umiesz?
Nie.
A no tak, bo myśmy tylko zapalarką zapalali, ale nie wiem właśnie, czy ona działa, bo ostatnio się coś popsuła nam. Dobra, to weźmy świeczki, musimy się przygotować na wieczór chyba. Spróbuję tą zapalarkę jeszcze napełnić gazem, może coś z tego będzie. Jak nie, to będziemy musieli iść kupić. Bo nie wiem, czy przetrwamy wieczór i noc po ciemku.
Przetrwamy.
Dobra, to weź sobie zapałkę.
Dobrze wziąłem.
Patrz. Weź sobie chwyć ją tutaj na koniec. Mocno musisz ją trzymać i mocno pociągnij, tak o. Hop. I popatrz, jest. No próbuj. <laughs> Musisz mocniej.
No.
Mocniej. Bliżej sobie złap końcówki. No i mocno. Mocno. Jest! No, no, szybko.
Powinno być.
No, żebyśmy domu nie podpalili. To bierzemy i zanieśmy sobie do łazienki, ok? Dobra, bo w łazience nie mamy okna.
Jest ciemno. Jest tam coś.
Duchy, duchy!
Duchy.
Duchy!
Duchy!
Wracaj, bo ja się boję!
<laughs> Ja też się boję.
Nie ma. Jeszcze jest dzień, to nie ma duchów. Tylko jest ciemno. Dobra, postaw ją tu i uciekajmy. Którą bierzesz? A te drugie, takie długie?
To niebieskie.
No a te, te długie?
To są niefajne.
Dlaczego nie fajne? Zobacz, jaka fioletowa. Jaki ładny kolor. Patrz. To jest ekstra, bierzemy tą.
To też jest fajne, jak to.
Dobra, to ja biorę tamtą, a ty bierzesz tą, ok?
To dwie.
Może być? Dotarliśmy do biblioteki. Tylko tu trzeba być cicho.
Głośno.
Cicho bądź.
Nie, głośno.
Znajdziemy ci jakąś książeczkę fajną. Będziemy czytać, co?
Mhm.
No to zobaczmy, co tu jest, chodź.
Może takie?
O! To są fajne książki. Magiczne drzewo.
A co my w ogóle szukamy?
No nie wiem, a co będziesz chciał czytać?
Nie wiem, może pana samochodzika?
No właśnie, mówiłam ci ostatnio o tej książeczce, którą ja czytałam, jak byłam mała, nie? Zapytamy, czy jest co? I spróbujemy pożyczyć. Czy chcesz to magiczne drzewo? Nie, pana samochodzika próbujemy.
Możemy
Możemy to i to wziąć.
to i pana samochodzika.
Dobra. To chodź, idziemy się zapytać.
Tylko gdzie jest pan samochód?
Nie wiem, musimy się zapytać, czy w ogóle jest, wiesz? Jesteś otoczony książkami ze wszystkich stron. A jednak wybraliśmy inną książkę.
Tak.
Olbrzyma.
Bo tamtego Piórotyleksza już czytaliśmy.
Tak, właśnie sobie przypomnieliśmy, że czytaliśmy, mamy teraz nową. Jeszcze choć tego pana samochodzika poszukamy. Wojna na światło! Te Gwiezdne Wojny! Dobra, bo jeszcze coś spalimy. To co, Dina, musimy sobie domek oświetlić. Nie? Roznosimy to? Gdzie to w ogóle damy? Jedno tu.
Nie wiem. Je, jedno tu, jedno do mojego pokoju, jedno może na przedpokój, na ziemię.
No w łazience to jedno mamy, chyba że damy dwie. No jedną na pewno na kuchni muszę dać.
To daj tamtą.
Niech to stoi tutaj. A ty prowadź.
Chodźmy na razie do mojego pokoju.
Uuu, duchy!
Ja się rozpraszyłem.
Nie boj się. O, poczekaj, tutaj są nasze książki, pokażemy, patrzcie. Jest, wypożyczyliśmy tego pana samochodzika. Pierwszej części nie było, mamy drugą. Przeczytaliśmy całe dwa rozdziały. Ale już się nam potem nie chciało czytać. I mamy właśnie jeszcze książeczkę taką Magiczne drzewo, którą pożyczyliśmy. Drugie magiczne drzewo, które pożyczyliśmy wcześniej.
Nie.
I lekturki do szkoły.
Jeszcze lekturę i kolejną lekturę.
Lektury Pieskowy Wilk Dino czyta, ale nudne to jest. Nie polecamy, dlatego <laughs> czytamy inne książki. Ale lektury też czytamy, żeby nie było.
Ja dam do łazienki, a ty daj na ziemię do przedpokoju.
A ja... Jak na ziemię?
No, tu, tu daj.
Nie, może tu na kaloryferze damy.
Tu będzie dobrze.
Dobra, tutaj ją dajemy. Poczekaj, widać coś? Widać. Dobra, wystarczy tak. Dawaj jeszcze jedną do łazienki.
Chodźmy teraz.
Na pralkę.
Możemy dać...
Na pralkę daj.
Dobrze, tu.
No.
O, już widać.
No, nieźle jest. A to jeszcze wniesiemy do ciebie, bo chyba u ciebie troszkę posiedzimy, nie?
Tak.
No, powiem ci, że urządziliśmy nasze mieszkanko na ten wieczór całkiem fajnie. To teraz wymyślimy, w co się bawić w tych ciemnościach. W co się bawimy? W co się bawimy?
Świecące patyczki.
Świecące... Właśnie, mamy świecące patyczki. Wystarczą dwa pudła. Dobra. To mamy zabawę. Jesteśmy uratowani znowu. Kolejny raz.
Hmm. Co można z tego?
No, i świeci. Nie no, fajne są te patyki. W ogóle my się często nimi bawimy w zimie.
Ja sobie zrobię naszyjnik. Znaczy taki...
Ja myślę, że ja cię oświetlę po prostu. Tymi patyczkami. Będziesz oświetlony, żebyś mi się nie zgubił, żebym cię widziała. <laughs> Co ty na to? Dobra?
Dobra.
Fajne są te patyczki. Jaki chcesz mieć? Zielony kolor na brzuchu?
Tak. Przytrzymam.
Proszę bardzo.
Dobrze?
Dobrze.
Chcesz na nogi też?
Nie.
Tylko tak?
Tak, bo dla ciebie nie starczy.
A ja co mam zrobić sobie? Też na ręce?
Tak.
Dobra, ja jestem jakimś ptaszkiem. Odlatuję. A ty?
A ja jestem robotem. Bi, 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 bi.
Idziemy. Idziemy w ciemność. Teraz tu już nawet świeczek nie potrzebujemy. Słuchajcie, chyba słyszałam jakieś hałasy w przedpokoju. Idę sprawdzić. Co to może być? Kto to może być? Potwór! Cześć, mały potworze!
Znalazłem ptaka.
Ptaka znalazłeś?
Ty jesteś ptakiem.
No, a ty kim jesteś?
Masz tylko skrzydła.
A ty kim jesteś? Kościotrupem?
Robotem, robotem, robotem.
<laughs> Dino robot, Dino robot. Ty, Dino robot, czy ty wykonujesz jakieś polecenia?
Tak.
Jakie?
Wszystkie.
Dino robot, sprzątaj. Ale numer. Dino sprząta. Dobrze, Dino robot, jesteś zwolniony ze służby, możesz robić co chcesz.
Dino robot, dino robot, dino robot! Ptaku, musisz fruwać.
Chodź, ptak zrobi ci kolację, chcesz?
Tak.
Chodź, będziesz musiał mi świecić świeczką chyba. To co, Dino, jemy kolację i chyba idziemy spać, nie?
Mhm.
Czy coś jeszcze chcesz robić?
Nie.
Nie?
Musimy iść spać. Już późno.
No nie musimy, ale nie mamy za bardzo co już robić.
Już jest późno.
No normalnie to jeszcze nie śpisz. A dzisiaj popatrz. Niestety mam tylko to, co na śniadanie. Dzień dobry, nastał kolejny dzień.
Przetrwaliśmy dwadzieścia cztery godziny bez prądu. Nie wiem, jak to się udało, ale jakoś przetrwaliśmy.
No dokładnie, jakimś cudem się nam udało. Nie było w sumie tak źle. A was zapraszamy wkrótce na kolejne nasze zwariowane pomysły. Do zobaczenia!